Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, jak zrobić motyla z papieru origami. No tutaj Wam pokazałem trzy motylki gotowe, tak to się prezentuje. No i za chwilę przejdziemy do tego, jak można je zrobić. Ja oczywiście te motylki jeszcze pokoloruję, więc będzie potrzebna nam kartka papieru. To jest A cztery biała. Pod spodem mam jakąś gazetę, nożyczki do wycięcia, pędzelek do pomalowania, woda w jakimś pojemniczku, no i cztery farbki. Ja sobie wybrałem żółtą, zieloną jasną, zieloną ciemną i czerwoną. Takie cztery kolory sobie wziąłem. No więc zaczniemy robienie. Najpierw zginamy kartkę, żeby dochodziła do rogu. To chodzi o to, żeby powstał nam kwadrat. No ja tutaj staram się, im dokładniej się to zrobi, to tym lepiej będzie wyglądać, więc na końcu bierzemy do rogu, jedziemy wzdłuż kartki tutaj równo, żeby to było. No im bardziej to precyzyjnie, no chwilkę to schodzi, ale mówię, że właściwie jest to do zrobienia. O, tutaj tak Wam pokazuję właśnie, żeby zgiąć równo. Teraz odginamy. Ja odgiąłem do środka, można na zewnątrz już w zależności jak kto chce, jakie kto uważa, że będzie lepsze rozwiązanie. Można sobie narysować linię i ten teraz odgięty kawałek będziemy odcinać, bo nam zależy na tym, żebyśmy mieli kwadrat. Więc ja sobie tak tutaj odgiąłem. No i za chwilę będziemy to cięli. Właściwie nożyczek używamy dwa razy do motyla. No i teraz tutaj zademonstruję ten kawałek, właśnie to będziemy ciąć. Więc bierzemy nożyczki, tniemy to wszystko równo, właśnie, żeby też wzdłuż linii. No to mówię, że czasami można sobie linię namalować i to w zależności jak kto preferuje, jak komu jest wygodniej. Ten kawałek odkładamy. Z tego kawałka można zrobić właśnie mniejsze motylki. Ten mały, co widać na górze, na środku, właśnie z tego odcinka zrobionego. No i teraz składamy drugi raz wzdłuż linii, żeby nam powstało takie zagięcie.
I mamy takie po, po skosie. Teraz bierzemy do, też do rogów, na pół jakby zginamy kartkę w jedną stronę i za chwilę będzie w drugą. No to też się staramy właśnie, jeśli mamy równo wyciętą i dobrze, to dosyć łatwo się to robi. Więc tutaj wzdłuż tej linii poprawiamy. Ja właśnie lubię też poprawiać. No i teraz drugą stronę też równo staramy się to zrobić, żeby to było jak najdokładniej, bo to później ma znaczenie w efekcie końcowym, jak to nam wychodzi. No i tutaj jeszcze poprawki. Ten filmik nie jest na przyspieszeniu, to jest tak właśnie, żeby dałem, żeby można było w miarę dobrze to zobaczyć. No i teraz tak zrobimy, że zaginamy te kartki do środka, żeby nam taki trójkąt powstał. O, takie coś i robimy taki trójkącik z jednej strony i z drugiej strony. Czasami tak właśnie chłopaki też samoloty robią. To się tak zagina i że odwijamy to. No teraz składam to na pół, żeby mieć jakby te cztery w jednym miejscu. No tutaj należy sobie popoprawiać. A dlatego tak robimy, ponieważ tu będziemy już drugi raz używać nożyczek i będziemy to ciąć. Więc ja tu sobie jeszcze ładnie poprawiam, żeby było równo. Biorę nożyczki i odcinamy jeden róg tak półokrągło, żeby to półkole nam wyszło. I ja tu jeszcze, o, widać, że trochę to, co nierówno yy, pozaginałem, to sobie dociąłem, żeby było równo. No i mamy takie cztery skrzydełka. Właściwie o, tutaj będę chciał zaprezentować, żeby było widać. No i teraz kładziemy na stoliku i te skrzydełka wzdłuż linii, którą mamy na środku, zaginamy jedno i drugie. To nam taki to powstanie. Teraz odwracamy i ten ogonek, co nam został, zaginamy. Tylko tutaj nie zginamy, właśnie jak ja tu też specjalnie pokazuję, że to nie jest tak, że zaginamy, to ma być taki właśnie taka łezka powstać i tą końcówkę ona ma być trochę wystawać. Zaginamy do środka, tak jak ja tutaj zademonstrowałem. No i delikatnie zginamy tego motylka, żeby nam się to wszystko trzymało. Tu możemy sobie go popoprawiać, pouformowywać. No i ja na przykład też preferuję, że wbijam tam na koniec w to zagięcie szpilkę i ona nam to fajnie trzyma.
Ale tak jak widać, o, to też się doskonale trzyma. No więc teraz przejdziemy do kolorowania. Ja sobie zacznę od żółtego koloru. Ten będzie najbardziej jakby widoczny, więc najwięcej tak w połowie mniej więcej. Część, żeby była właśnie motylka, ja tak zostawiłem białego. Na tym, tak jak widać, na tym załamaniu, zagięciu to maluję tak trochę, żeby właśnie pozostawały takie kreski. Na końcu nie musi być jakoś tak dokładnie, ponieważ będziemy nakładać kilka kolorów. Przynajmniej ja tak założyłem, to już każdy może już dowolnie. Tutaj to kolorowanie to jest dowolność, zwłaszcza jak mamy dzieci, to już dzieci same sobie wybierają, jak chcą kolorować, jakie wybieramy. I teraz będzie zielony, ten jaśniejszy. Jeszcze czasem uciekam z tego kadru, co przepraszam, ale nie zawsze jakoś jestem przyzwyczajony do tej kamery, że ona tam jest nade mną, więc nie zawsze na nią patrzę, jak właśnie coś robię, to czasami wychodzi, że gdzieś uciekam spoza kadru. No i teraz ciemniejszy zielony, już tak na rogach, by jak najbardziej po rogu pomalować. W środku można bardziej na rogi. Ja tak staram się właśnie, żeby to też jak najfajniej wyglądało. Tutaj za chwilę Wam zademonstruję zdjęcia, jak to na zdjęciach wygląda. I tak mniej więcej. Właściwie można by tak zostawić tego motylka. Jeszcze wezmę czerwonym. Lubię tą metodę, takie to kropkowanie, co Wam kiedyś pokazywałem, więc biorę jeszcze tak trochę tego motylka skropkuję. Więc bierzemy ten czerwony kolor i taki trochę, żeby był wodnisty. Ja tutaj na początku zacząłem kapać, ale chyba jeszcze nie było tak dobrze rozrobione, więc trochę wody trzeba dodać i żeby to kapanie było też jak najbardziej. No to trzeba uważać też, żeby jakoś nie zachlapać tego wszystkiego, co tam mówiłem w jednym z filmików. Żeby to równo z jednej i z drugiej strony zrobić, to ja sobie odwrócę za chwilę tego motylka, żeby tutaj z jednej strony jedno skrzydło i teraz z drugiej strony drugie. Tak z daleka nie widać, że tam coś chlapie, ale za chwilę Wam przybliżę to, to zobaczycie, że faktycznie no to już w zależności jak tam chcemy, to sobie zostawiamy. Ale staram się Wam różne techniki pokazywać, żeby można było stosować. No i zobaczcie, jak wygląda ten motyl troszeczkę w zbliżeniu, a za chwilę Wam jeszcze pokażę zdjęcia. Tak mniej więcej on wygląda.
A teraz przejdziemy do zdjęć. To jest jedno takie zdjęcie, więc możecie poglądać. Tak mniej więcej się prezentuje. Więc dzięki za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnego filmu. Cześć!